Dzień dobry, Tomasz Leś, Ośrodek Studiów Wschodnich. Dzisiejszy podcast poświęcimy rolnictwu na Białorusi. Skąd taki temat? Po pierwsze z tego, że rolnictwo jest dla Białorusi niezwykle istotnym sektorem. Odpowiada za ponad 7% PKB tego państwa. Dla porównania w Polsce rolnictwo odpowiada za powyżej 3% PKB, a średnia unijna to 1,3%. Po drugie, obserwując ten sektor, można w pigułce opowiedzieć o wielu ważnych dla tego kraju zjawiskach, o wielu ważnych zjawiskach dla Białorusi. Więc tak oto będziemy dzisiaj rozmawiać właśnie o białoruskim rolnictwie. A o tym wszystkim będzie nam opowiadał Kamil Kłysiński, ekspert OSW.
Dzień dobry Państwu.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Jeszcze zanim zaczniemy, szybko zareklamuję dwa ogłoszenia o pracę. Po pierwsze, szukamy specjalistki lub specjalisty do spraw podcastów i wideo. Do obowiązków tej osoby będzie należało chociażby prowadzenie tego podcastu na zmianę ze mną i kolegą Łukaszem oraz przygotowywanie materiałów wideo na kanał OSW na YouTubie. Po drugie, prowadzimy także nabór na stanowisko eksperckie do spraw sytuacji militarnej i bezpieczeństwa Ukrainy. Szczegóły obu ogłoszeń zostawimy w opisie, tam znajdą Państwo wszystkie potrzebne informacje. A tymczasem przechodzimy już do właściwej treści tego podcastu. Kamilu, chciałem zapytać Cię najpierw o rolę rolnictwa na Białorusi. Tak jak mówiłem, to wynika z liczb, ale nie tylko, bo nawet widzimy to po tym, jaką w propagandzie pełnią ważną rolę wizyty gospodarskie Aleksandra Łukaszenki.
Tak, ta rola jest warunkowana na wielu poziomach, na poziomie takim obiektywnym, o którym już wspomniałeś, czyli udziale tego sektora w PKB, to jest bardzo wysoki udział, 7% plasuje rolnictwo na trzecim miejscu, jeśli chodzi o rolę sektorów gospodarczych. Na pierwszym miejscu oczywiście jest przemysł, ale trzecie miejsce dla rolnictwa to naprawdę to jest to podium. To są cyfry, ale są też uwarunkowania mentalno-psychologiczne Łukaszenki, który decyduje wciąż o wszystkim na Białorusi od lat 90. Człowiek ukształtowany w rolnictwie, szeroko pojętym, w rolnictwie kolektywnym, radzieckim, to on jest tym kołchozowym, mówiąc wprost, brutalnie, nie będziemy oszczędzać tutaj białoruskiego rolnictwa w obecnym wydaniu.
Kołchozowym.
Jest to rolnictwo w dalszym ciągu kolektywne. Łukaszenka petryfikuje to poprzez właśnie swoje też własne doświadczenia, przez własną wiedzę. Czego by nie mówić, Łukaszenka jest chyba najbardziej kompetentny ze wszystkich spraw, na które się wypowiada. On potrafi od karmienia niemowląt po obróbkę skrawaniem się wypowiedzieć, czy plamy na Księżycu. Na wszystkim się zna jak każdy dyktator, ale jeżeli mówi o rolnictwie, to słychać naprawdę, że się zna. Tylko on się
No tak, ciężko mu odmówić doświadczenia zawodowego w tym kierunku.
bardzo ciężko skończył Akademię Rolniczą w Gorkach, no, już w ramach studiów podyplomowych, bo jego podstawowe wykształcenie, w co może trudno Państwu uwierzyć, to jest wykształcenie pedagogiczne.
O.
Łukaszenka Zgodnie ze swoim wykształceniem powinien być nauczycielem historii.
O, to bardzo ciekawe.
Tak, bardzo ciekawe. O tym już wielokrotnie wspominaliśmy przy jego lapsusach różnych. Natomiast rolnictwo lubi, tylko to kolektywne, bo on był kierownikiem sowchozu w latach 80., sowchozu Gorodziec we wschodniej Białorusi. I zresztą pewne nawyki kierowania, zarządzania ludźmi, takiego brutalnego, ręcznego sterowania ma stamtąd. Jak coś szło nie tak, pobił traktorzystę. Miał sprawę o pobicie traktorzysty. No obecnie może swoich ministrów nie bije, ja tego nigdy nie widziałem, ale potrafi być bardzo brutalnie, bezpośredni. I to zainteresowanie rolnictwem, ono jest w nim żywe, bardzo lubi wizyty gospodarskie, lubi te kołchozy odwiedzać, sowchozy. One się co prawda inaczej teraz nazywają, ale nadal państwowa gospodarka rolna, ta właśnie pod kontrolą państwa, stanowi prawie 80% produkcji rolnej. To wynika też z białoruskich statystyk, oni tego nie kryją. Jest pod ścisłą kontrolą państwa i powiem więcej. Przekwalifikowanie ziemi na Białorusi z ziemi na przykład rolnej, w tym kierunku głównie, na ziemię, grunty pod zabudowę, pod jakieś inne cele i są w dalszym ciągu, i uwaga, tu państwo będziecie mocno zaskoczeni, być może jest to jedyne państwo w Europie, które tak ma, w dyspozycji prezydenta osobistej.
Osobistej.
Prezydent, no pewnie przez swoich ludzi, ale przez administracja prezydenta i formalnie on zatwierdzają bądź nie przekwalifikowanie ziemi.
No tak, ale
Coś zupełnie niepojętego z punktu widzenia chociażby Polski.
to pokazuje właśnie, jak ważne jest rolnictwo dla Łukaszenki. Zaraz będziemy te wszystkie wątki, które tutaj zarysowałeś, pogłębiać, ale chciałem jeszcze zapytać o tę liczbę, którą wspomniałem we wstępie, to znaczy 7,2% dokładnie PKB. Za tyle odpowiada rolnictwo w białoruskim produkcie krajowym brutto. I chciałem cię zapytać, czy to dlatego, że białoruskie rolnictwo jest takie potężne, czy dlatego, że inne sektory białoruskiej gospodarki są tak słabe?
Podchwytliwe pytanie, doceniam. Inne sektory są na swój sposób słabe. Na przykład przemysł jest na pierwszym miejscu, jest pod kontrolą państwa, te molochy państwowe są nie zawsze efektywne, ale mimo wszystko on zajmuje 24% PKB, jeśli chodzi o przemysł jako taki. Przemysł ciężki, przemysł lekki. Białoruś jest bardzo uprzemysłowionym krajem, to jeszcze z okresu radzieckiego. Jest to taka spuścizna, która ma swoje plusy i minusy. Jeśli chodzi o rolnictwo, ono ma swoje segmenty, które są rozwojowe i byłyby bardziej rozwojowe, gdyby nie pewne obciążenia wynikające z kolektywnego charakteru tej gospodarki i państwowej kontroli. Na pewno białoruskie rolnictwo jest mocne i dochodowe, jeśli chodzi o produkcję mleczną.
I potem już przetwarzanie tego mleka, czyli przemysł mleczarski, słynne, szczególnie w Rosji, białoruskie sery, białoruskie jogurty, kefiry i wszelkie inne pochodne, one się dobrze sprzedają. I to jest taki, można powiedzieć, współcześnie hicior eksportowy na rynku rosyjskim głównie, ale nie tylko. Nawet do Chin zaczęli coś tam eksportować, chwalą się tym. Chociaż tam są pewne bariery pokarmowo-kulturowe, nie wszystko Chińczycy zjedzą czy wypiją, są też standardy jakieś fitosanitarne, ale próbują tę geografię dostaw poszerzać. Ostatnim takim przebojem w produkcji białoruskiej produkcji rolnej jest rzepak, hodowla, uprawa rzepaku i przetwórstwo rzepaku, chociażby przetwórstwo w kierunku komponentów paszowych, tak zwane makuchy rzepakowe. Jak się spojrzy na przykład na statystyki w polskim imporcie z Białorusi, to one są na pierwszym miejscu. To jest bardzo dochodowa kategoria eksportowa dla Białorusi. Ale są też i słabe strony, które to rolnictwo ciągną w dół. To jest na pewno uprawa zbóż. Białoruś co roku musi importować ziarno. Nie jest w stanie osiągnąć samowystarczalności. O tym dość szczegółowo piszę w opracowaniu.
Niech zgadnę, z Rosji.
Głównie z Rosji, tak. Brawo. Także tutaj już ten problem mamy rozwiązany. Rosja jest oczywiście głównym dostawcą. Nie jesteśmy w stanie co roku ustalić w pełni poziomu tych dostaw. Statystyki są niepełne, ale rzeczywiście Rosja jest tutaj głównym eksporterem. Bez pomocy rosyjskiej również i w tym zakresie białoruskie rolnictwo by sobie nie poradziło.
No dobrze, a jeżeli mówimy, jak silny jest ten sektor, no to można to też sprawdzić za pomocą eksportu. Trochę wspominałeś, co eksportują i tak dalej, ale czy to są istotne liczby? Czy rolnictwo białoruskie jest konkurencyjne w porównaniu do innych krajów?
Gdybyśmy rolnictwo białoruskie chcieli mierzyć, nie wiem, z rolnictwem unijnym, które produkuje na odpowiednio wysokim poziomie, przestrzega bardzo wielu standardów, korzysta z dotacji przecież unijnych, również nasze polskie rolnictwo, to pewnie nie. Ale jeśli chodzi, ja takich badań nie prowadziłem, bo też nie ma za bardzo to sensu. Białoruś nie eksportuje zbyt wiele żywności do Unii Europejskiej, poza tymi komponentami paszowymi, o których wspomniałem, a to nie jest żywność taka sensu stricto, chyba że rozpatrujemy jako żywność dla zwierząt, ale jeśli chodzi o żywność dla ludzi, to jest tym słabiej, bo po prostu nie spełnia tych standardów. Trudno sobie wyobrazić, że nagle białoruskie jogurty czy białoruskie mleko pojawia się na półkach w sklepach w państwach unijnych. To jest nie ta historia zupełnie. Natomiast jeśli chodzi o obszar poradziecki, na przykład inne państwa poradzieckie, czy na przykład państwa azjatyckie czy afrykańskie, gdzie też próbują coś tam eksportować, to tak. Powiedziałbym, że białoruskie rolnictwo jest konkurencyjne, ale też trzeba sobie uświadomić, za jaką cenę.
Białoruskie władze stosują dumping i to zostało wielokrotnie wykazane i nie tylko w rolnictwie, jeśli chodzi o sprzedaż. Więc dla państwa jest to dochodowe, ale gdyby patrzeć w sposób rynkowy na te gospodarstwa państwowe, one nie generują zysku jako takie, bo tam nie to jest ważne. Te zyski, ta konkurencyjność jest osiągana kosztem pracowników. To jest też poważny problem białoruskiego rolnictwa. Deficyt kadr, deficyt fachowych kadr, również zarządzających i bardzo niskie zarobki. Ludzie uciekają z białoruskiej wsi. W związku z tym, że niskie zarobki, to niskie koszty wytworzenia.
Dotykamy już problemów białoruskiego rolnictwa. We wstępie też mówiłem trochę o tym, że obserwując ten sektor można sporo rzeczy powiedzieć o białoruskim państwie i jedną z takich rzeczy wydaje mi się jest taka spuścizna radziecka, która jest bardzo widoczna w rolnictwie, no i także siłą rzeczy w całym państwie.
No tak, tak jak już wspominałem, większość gospodarki ma charakter kolektywny, choć już od nazwy kołchoz, sowchoz już władze odeszły.
No ale rozumiem, to tak naprawdę zmiana nazwy. Czy
Tak, znaczy tam niby to są spółki Skarbu Państwa w niektórych przypadkach, to bardzo różnie jest rozwiązywane, spółdzielnie, bardzo często występuje to w charakterze spółdzielnie czy takie kooperatywy, ale tak naprawdę to jest w dalszym ciągu kontrola państwa, <clears throat> Ministerstwa Rolnictwa dokładnie, osobiście samego Łukaszenki, jak sobie osobiście będzie łaskaw przyjechać, a lubi, to widać wyraźnie, że czerpie z tego energię do dalszych swoich działań, żeby oczywiście wykryć nieprawidłowości, wykryć korupcję. Tutaj też jest pewna sprzeczność. Z jednej strony władze białoruskie chwalą się rentownością rolnictwa, jego efektywnością, jakie mamy piękne, wspaniałe produkty, nasze krowy dają najlepsze mleko, no prawie, że jak w Korei Północnej z tą propagandą o rolnictwie już dochodzą do takiego poziomu. A z drugiej strony władze białoruskie nie kryją, z Łukaszenką włącznie, że powszechna korupcja panuje i to jest prawda, myślę, wśród kadry zarządzającej tymi poszczególnymi przedsiębiorstwami. Co rusz odkrywają jakieś afery, jednocześnie zarzucają nierzetelność w statystykach i sprawozdawczości, w związku z czym ja stawiam analityczne pytanie, do którego doszedłem w toku prac nad tym materiałem. Czy dane, które nam władze białoruskie pokazują w oficjalnych statystykach, są prawdziwe, skoro same się skarżą na to, że sprawozdawczość kuleje. Więc może być tak, że nawet sam Łukaszenka i jego ludzie do końca nie wiedzą, jak naprawdę z tym rolnictwem jest i pewne problemy tam są znacznie głębsze i poważniejsze, chwilowo maskowane poprzez jakieś tam dochody z eksportu, poprzez pewne elementy napędowe w tym eksporcie, czyli typu pasze rzepakowe albo mleko, czy wyroby mleczarskie, ale czy tam nie dojrzewa jak znacznie głębszy problem strukturalny, którego my jeszcze do końca nie widzimy.
mówiłeś o braku pracowników, co jest faktem i tego, że tych pracowników w rolnictwie na różnych stanowiskach Białorusi brakuje. Zastanawiam się, czy, no bo mówimy o tym, że jest to jednak silny sektor gospodarki. Skąd to się bierze? Jakie są tego źródła? To jest ta Spuścizna radziecka, o której mówiliśmy, złe systemy zarządzania. Dlaczego to nie jest, skoro dla władzy jest to tak ważne, dla samego Łukaszenki. Ustaliliśmy nawet, uczciwie mówiąc, że ma pewne kompetencje w tym zakresie.
Ma.
To dlaczego to nie jest jednak czymś takim, do czego warto, w czym warto pracować, co zapewnia jakieś perspektywy rozwoju?
No my myślimy o tym po swojemu, w sposób rynkowy. W kraju o gospodarce rynkowej, w kraju demokratycznym działają prawa popytu i podaży. Mogą być w tym wszystkim jakieś dotacje, jak u nas w przypadku rolnictwa, ale jednak wszyscy starają się wyjść na pewną rentowność. I dominuje własność prywatna, co jest też bardzo ważnym czynnikiem. Tam Łukaszenka nie chce się rozstać z kontrolą nad rolnictwem, nie pozwala na masową sprzedaż ziemi, decyduje prawie że indywidualnie o każdej transakcji. W związku z czym tych rolników indywidualnych jest bardzo mało i działają oni w trudnych warunkach. To jest tam około kilku procent, 2-3% udziału ich w produkcji. W związku z czym państwowy, niewydolny charakter nadzoru i zarządzania rolnictwem, bazujący na całym tym dobrodziejstwie inwentarza, dosłownie i przenośni, inwentarza zwierzęcego i administracyjnego z epoki radzieckiej, sposobu hodowli, sposobu zarządzania, sprawozdawczości, planowania, to wszystko jest bardzo, bardzo radzieckie. To nie może być efektywne z racji swojej natury, niezorientowanej na efektywność. Tam się liczy sprawozdawczość, aby ocaleć przed kolejnym pogromem ze strony władz najwyższych, aby wysłać do centrali odpowiednie sprawozdanie i niczym nie podpaść. I dostarczyć ilość tam zaplanowanych sztuk bydła, nie wiem, litrów mleka, czy też ton zboża. To w tym układzie nie może działać efektywnie. To może dawać tylko pewne zyski z eksportu, które jednak nie stanowią o dobrej kondycji tego sektora. Ludzie uciekają stamtąd, bo zarobki są słabe. Depopulacja wsi i terenów wiejskich jest problemem szerszym. Dotyczy to nie tylko Białorusi i innych państw poradzieckich, to się też dzieje w innych krajach.
Czyli rozumiem te zjawiska przenoszenia się ludzi do miast i uciekania z tych rejonów wiejskich, uciekania, emigrowania z tych regionów wiejskich, to także dotyczy Białorusi.
Tak, jest to pewna miejscowa wersja ogólnoświatowej czy ogólnoeuropejskiej przynajmniej tendencji, gdy ludzie z sektora rolnego uciekają. Pojawiają się oczywiście tak zwane mieszczuchy, mówiąc tak potocznie, którzy ewakuują się z Mińska, bo tam jest za tłoczno, za głośno, za drogo i kupują jakieś dacze na wsi. To się na Białorusi też dzieje, w Polsce też to widać, że ludzie w tym sensie wyprowadzają się na wieś, ale oni nie wyprowadzają się po to, żeby doić krowy, tylko po to, żeby stamtąd zdalnie pracować na przykład, więc to nie jest to samo.
A jeśli chodzi o Białoruś, to ta wieś się w ogóle depopuluje. Jak popatrzyłem na statystyki, to w każdej kategorii wiekowej notujemy spadek. Emeryci, no cóż, no to jest jasne. Młodzież, dzieci też, no bo mniej się ich rodzi, skoro jest mniej osób dorosłych. No i oczywiście osoby w wieku produkcyjnym. W każdej kategorii następuje spadek, więc też trzeba postawić pytanie, jak długo rolnictwo oparte o tak negatywną tendencję demograficzną będzie w stanie działać i przynosić takie dochody i mieć taki udział w PKB.
Mhm. Jeżeli rozmawiamy o problemach, to chciałem zapytać jeszcze o konkurencję z Rosją. Czy tutaj ona występuje i czy to jest dla Białorusi w kontekście rolnictwa jakiś problem?
Nieustannie są jakieś dyskusje, problemy z dostępem na przykład do rosyjskiego rynku zbytu, który jest ważny, no chociażby dla produkcji mleczarskiej, która jest istotna, kluczowa dla eksportu produktów rolnych. To jest jakieś 40-50% eksportu ich w sferze rolnictwa. I zawsze też widzieliśmy związek polityczny, gdy działo się gorzej na linii Mińsk-Moskwa. Były jakieś takie czasy, mało kto to pamięta, przed 20 rokiem, czyli przed tym załamaniem dialogu z Zachodem, bywało różnie. I wtedy nagle pojawiał się niejaki pan Oniścienko, ja go do dziś pamiętam, który był wtedy szefem służby fitosanitarnej Rosselkhoznadzoru, taka struktura o dość biurokratycznym skrócie, ale bardzo groźna, która nagle znajdowała nic tego, nic owego bakterie w białoruskim mleku, czy inne jakieś kultury, które nie były korzystne dla zdrowia rosyjskich obywateli. Dzień wcześniej były korzystne, potem już nie były korzystne, bo polityka tak stwarzała odpowiedni kontekst, żeby cóż, utrudnić życie i pokazać Łukaszence, że ma się dogadać, bo inaczej mleko nie pójdzie do Rosji.
Zdarza się. I inne bakterie się znajdą.
I jeszcze inne bakterie, tak. A nawet sami jakieś własne autorskie wymyślą w końcu, co im szkodzi. Teraz kontekst polityczny jest oczywiście inny, takich problemów mocnych nie widać, choć oczywiście zawsze, i to czasem gdzieś tam wychodzi, rosyjscy producenci na swoim poziomie mogą zgłaszać pewne zastrzeżenia, bo to jest dla nich konkurencja. Ale władze rosyjskie nie są zainteresowane z racji politycznych, wsparcia przy wojnie, chociażby Łukaszenka jest współagresorem, jest integracja, antyzachodni front, żeby Łukaszence utrudniać życie, więc ten eksport generalnie bez większych zakłóceń trafia na rynek rosyjski i dzięki temu rolnictwo białoruskie jeszcze funkcjonuje.
Na koniec zapytam jeszcze o problemy i sposoby ich rozwiązania, ale jeszcze chciałem o jednej takiej, może trochę bardziej anegdotycznej rzeczy, to znaczy o ziemniaku, bo niewątpliwie myślę, że dla wielu osób skojarzeniem z Białorusią jest właśnie ziemniak. Jak do tego skojarzenia podchodzą sami Białorusini? Skąd w ogóle ono się bierze? Bo to nie jest tylko polskie skojarzenie.
Ja przekopując się przez różne opracowania, czytając więcej o tym niż wcześniej czytałem, badając statystyki Sam się zdziwiłem, że w kulturze białoruskiej, tej kulinarnej również, takiej spożywczej, ziemniak pojawił się tak naprawdę po pierwszej, a jeszcze bardziej po drugiej wojnie światowej, no z racji biedy, z racji zniszczeń wojennych, że ziemniak jest czymś łatwym do wyhodowania w miarę, odpornym na naszą paskudną pogodę, bo to nie tylko Białoruś, a też w Polsce mamy podobny klimat i też dużo ziemniaka się uprawia i że można tym wykarmić ludzi. Natomiast wcześniej w białoruskich tradycjach porozmawiałem z Białorusinami, którzy pamiętają, co babcia mówiła, co babcia tej babci mówiła tej babci. Z pokolenia na pokolenie Białorusini raczej używali kasz w swojej diecie. Bardzo lubili słoninę, jakieś takie różne właśnie potrawy oparte na kaszach czy na ziarnie, jakieś też wypieki. Natomiast ziemniak był drugorzędny. On z racji biedy wszedł na pierwsze miejsce, ale co jest jeszcze ciekawsze w tym wszystkim, i to już wynika ze statystyki, a nie ze wspomnień, on zajmuje naprawdę bardzo niewielkie, nieznaczne miejsce w strukturze upraw białoruskich. To są tylko 3-4% upraw ogólnie roślinnych na Białorusi. Ten ziemniak białoruski, ponieważ on nie jest eksportowany, jak rozumiem, to nie jest istotne w eksporcie. Na rynek wewnętrzny wystarcza właśnie, jeżeli on zajmie 3-4% w hodowli. No i może Białorusini jednak nie jedzą aż tyle ziemniaka, jakim się przypisuje. Być może, to takich badań już nie prowadziłem na temat współczesnej konsumpcji ziemniaka na Białorusi. Uczciwie tylko w tekście starałem się odznaczyć, że i trochę z tym stereotypem rozprawić, że to nie jest tak, że Białorusin wyłącznie ziemniakiem żyje. Chociaż faktycznie we współczesnej, albo podkreślam, współczesnej kuchni białoruskiej tych dań ziemniaczanych jest bardzo dużo.
Ale to dla Białorusinów jest takie skojarzenie, oni odbierają jako jakieś pejoratywne, czy... Bo to jest powszechne skojarzenie na obszarze poradzieckim, że nawet tak się Białorusinów, no nie wiem, czy to obraźliwe, czy nie, ale nazywa w kontekście ziemniaka.
Jest tak, po białorusku ziemniak to jest bulba, w związku z tym Białorusin to jest bulbasz, czyli taki jakby kartoflak, no nie wiem, no po polsku to brzmi obraźliwie, jak kogoś byśmy nazwali kartoflakiem, czy nie wiem, czy ziemniakiem przeszło bardziej kartoflak. No to ten bulbasz różnie. Oni czasem mają do tego podejście autoironiczne, spokojne, czasem potrafią z tego zrobić jakąś markę sprzedażową. Pamiętam takie woda z ziemniaka, jakaś Coca-Cola z ziemniaka na bazie ziemniaka, różne były dziwne pomysły.
Woda gazowana.
Jest też ta seria wódek marki Bulbasz. Świetnie się to sprzedawało, można to różnie potraktować.
Jest nawet pomnik ziemniaka w obwodzie mińskim.
Jest nawet pomnik ziemniaka, także widzimy z jednej strony takie podejście, a z drugiej czasem może mogą się zrzymać, że oskarża się ich właśnie, czy też podejrzewa o taki spokojny, trochę rozlazły ten temperament, może brak energii. Spotkałem się wielokrotnie z taką teorią, bo jedzą za dużo ziemniaków. No, myślę, że to nie jest takie proste. I nie można w tak uproszczony sposób tłumaczyć jednym zdaniem, jednym ziemniakiem całego narodu. Ale stereotyp funkcjonuje i niewątpliwie jest żywy.
Zastanawiam się, trochę prowokacyjnie zapytam. Czy może to rolnictwo, jego rozwój, to może jest jakiś wcale nie najgorszy pomysł na rozwój tego państwa? No bo Sytuacja jest jaka jest. Białoruś ma zamkniętą możliwość chociażby pozyskiwania nowych technologii z zachodu. Ma bardzo ograniczone możliwości eksportowe. Sektor IT Białoruś próbowała. Ci z Państwa, którzy regularnie nas słuchają, wiedzą, że to do końca się nie udało. Oczywiście przy zasłudze obecnego reżimu i wbrew temu, że wielu Białorusinów rozwijało się w tym kierunku, ale oni już nie są <laughs> często na Białorusi. No więc może te rolnictwo i jakieś duże inwestycje w jego rozwój, może to byłaby taka białoruska marka.
Dobry pomysł. Też o tym myślałem. Myślę, że władze białoruskie jeszcze częściej o tym myślą niż my tutaj. Tym bardziej, że rolnictwo nie jest objęte sankcjami tak naprawdę i te produkty spożywcze, one mogą sobie swobodnie przepływać, o ile spełniają standardy fitosanitarne. No na zachód to głównie pasze, co widzimy, czy jakieś komponenty paszowe, to wciąż sobie jedzie, przyjeżdża w bardzo dużych ilościach za duże pieniądze, do Polski również. Więc jest to jakiś pomysł. Tylko żeby to miało sens i żeby dobrze działało, musi opierać na zdrowych zasadach, na zasadach prywatnej własności, kryterium rynkowości, efektywności, wydajności, z jakąś tam dopłatą, no, ale przynajmniej z jakąś efektywnością w tle, z jakąś sensowną polityką płacową, kadrową, a tego nie ma.
No dobra, to narzuca mi się takie pytanie, bo z tego, co opowiadasz i z tego, co wiemy, no sektor ten jest niezwykle ważny dla Łukaszenki. Upatrują w nim też być może jakieś swoje szanse. No to czy oni w ogóle coś robią, żeby jednak zreformować ten sektor? Czy są jakieś próby poważne podejmowane, czy to tak sobie jedzie, tak jak jechało od iluś tam lat?
Dlatego też wracamy do punktu wyjścia. Sam o tym wspominałeś, że przez sektor rolny możemy wiele o Białorusi powiedzieć szerzej, wytłumaczyć Białoruś lepiej. I tutaj mamy taki właśnie moment. Białoruś ma potrzebę obiektywną, aby się zreformować, żeby tam wszystko wyglądało lepiej. I władze białoruskie mówią o tym dużo, może nawet za dużo, więcej niż robią, ale przez pewne bariery mentalne, systemowe, kierownictwa państwowego, że tak powiem ogólnie, ale Łukaszenki głównie. Nie, chociaż nie tylko. Chociaż mówię o nim, bo on oczywiście podejmuje ostateczną decyzję, ale ma też różnych doradców. Poprzez problemy strukturalne tego systemu, to jest system politycznie półtotalitarny. To trudno oczekiwać, że oni nagle uwierzą w mechanizmy rynkowe, że one nie są groźne dla nich.
I podejmą autorefleksję.
Autorefleksję, oni autorytarnie podejmą wiele rzeczy, totalitarnie, ale autorefleksja to już nie wchodzi. Znaczy, im się wydaje, że oni mają coś w rodzaju autorefleksji czy jakiejś samokontroli, ale nie mają.
No tak, tylko że ten ich metoda zarządzania polega na tym, że Łukaszenka pojedzie do kolejnej firmy, Udzieli reprymendy i to jest ta reforma.
Dokładnie, dokładnie tak. Plus zrobią kilka kursów konferencji, operatywek, jakąś naradę, może jakąś galę nawet z wręczeniem nagród, o dożynki. Co roku jesienią są taką okazją, że Łukaszenka powręczał nagrody przodownikom pracy, którzy tam skosili o ileś tam więcej kłosów żyta niż inni koledzy, albo ktoś tam wydoił więcej krów w roboczo godzinach. No to jest taka trochę parada absurdu. To oni wciąż w takim sosie funkcjonują, w czymś takim. I w tym takim klimacie, jeżeli nie zerwą z tymi paradygmatami, nie możemy mówić o efektywnym, zdrowym rolnictwie. To będzie po prostu skansen, jakim jest obecnie, który chwilowo, bo nie wiem jak długo, to ja się nie podejmuję sprognozować, ale chwilowo przynosi zyski w wybranych sektorach.
Dobrze, tutaj więc postawimy kropkę. Dziękuję, Kamilu.
Dziękuję bardzo.
Ja zapraszam Państwa do przeczytania raportu autorstwa Kamila Kłysińskiego Kolektywna gospodarka nieefektywna, stan białoruskiego sektora rolnego. Tam jest więcej informacji, o których rozmawialiśmy i też tych, o których nie rozmawialiśmy, a które być może będą dla Państwa ciekawe i przydatne. Zapraszam także do zapisania się na nasz newsletter Kompas OSW. Można to zrobić pod linkiem osw.waw.pl/newsletter. My słyszymy się już wkrótce w kolejnych odcinkach podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie www.osw.waw.pl.